Cześć, tu Darek z Kingsman Finance i dzisiaj opowiem Wam o ofercie na tani leasing, niską sumę opłat. Wzór jest bardzo prosty. 45% opłaty wstępnej, maksymalnie 3 lata leasing i 1% wykupu. Skąd się bierze te 103%? Przede wszystkim muszą być to oferty z naszego wirtualnego salonu i muszą być to samochody nowe, ponieważ część z rabatu jest zabrana i przeznaczona na opłaty związane z kosztem leasingów. Natomiast w ostatecznej rozrachunku matematyki nie jesteśmy w stanie oszukać, opłaca się to każdemu, ponieważ bank otrzymuje część już swojego wynagrodzenia na starcie, obniża swoje ryzyko i wtedy właśnie mamy te magiczne 103. Ktoś mógłby się zastanowić, no ale nie mam 45% opłaty wstępnej, więc wykreowaliśmy nową ofertę, taka pomiędzy 103, a pomiędzy bardzo wysokimi kosztami, a jest to 112%. Zasady działania są bardzo podobne, czyli część rabatu jest oddana do banku, natomiast mamy wpłatę własną na poziomie 20%, może być delikatnie wyższy wykup, umowa może być na dłuższy okres i co najważniejsze, przy jednej i przy drugiej opcji mamy stałą ratę w całym okresie leasingu. Jeżeli szukasz tego typu ofert albo tego typu rozwiązań, chcesz kupić nowy samochód bądź używany, serdecznie zapraszam Was na leasing z wysokim wykupem.pl. Na pewno pomożemy od A do Z, bo robimy to z pasji do motoryzacji.